Czy wiesz, że wielu mężczyzn po 60. roku życia traci energię nie dlatego, że tak już musi być, ale z powodu niedoboru prostych witamin objawy, takie jak zmęczenie, brak siły mięśniowej czy obniżona sprawność, często są błędnie przypisywane wyłącznie starzeniu się. Nazywam się dr Kowalski. Od ponad 30 lat zajmuję się zdrowiem mężczyzn w wieku dojrzałym i widzę, jak często niedobory żywieniowe odbierają im witalność, której mogliby uniknąć dzięki prostym zmianom. Dziś pokażę Ci 4 kluczowe witaminy, które potrafią na nowo obudzić Twoją energię, poprawić krążenie i sprawność, a także wesprzeć męską witalność bez leków i skomplikowanych terapii. Witamina D odgrywa absolutnie kluczową rolę w zdrowiu mężczyzn po 60. roku życia, a jej niedobór jest jednym z najczęściej pomijanych problemów, które prowadzą do utraty energii i spadku sprawności. Biologicznie ta witamina reguluje metabolizm wapnia i fosforu, wspiera mineralizację kości oraz działa jak naturalny hormon, wpływając bezpośrednio na produkcję testosteronu. Po 60. roku życia organizm wytwarza jej znacznie mniej, ponieważ skóra traci zdolność syntezy pod wpływem promieniowania UV, a tryb życia seniorów często ogranicza czas spędzany na słońcu. W efekcie dochodzi do chronicznego zmęczenia, bólów mięśniowych, a nawet pogorszenia nastroju, które błędnie przypisuje się samemu procesowi starzenia. Korzyści z uzupełnienia witaminy D są jednak wyraźnie odczuwalne. Mężczyźni zauważają poprawę siły mięśni, większą stabilność postawy oraz zmniejszenie ryzyka upadków. Badania wykazały, że odpowiedni poziom witaminy D wspiera również zdrowie serca i poprawia krążenie, co ma bezpośrednie przełożenie na sprawność fizyczną i intymną. Co istotne, witamina D działa także na układ odpornościowy, zmniejszając podatność na infekcje, które u starszych osób mogą być szczególnie groźne. W praktyce wielu moich pacjentów relacjonuje, że już po kilku tygodniach suplementacji ich poranna energia wraca, a sen staje się głębszy i bardziej regenerujący. Jeśli chodzi o sposób stosowania, najważniejsze jest połączenie dwóch źródeł naturalnej ekspozycji na słońce i suplementacji.
Zalecane jest spędzanie co najmniej 15-20 minut dziennie na świeżym powietrzu, z odsłoniętymi przedramionami i twarzą. Najlepiej w godzinach przedpołudniowych. Jednak w polskich warunkach klimatycznych, szczególnie od października do marca, słońce nie jest wystarczającym źródłem. Dlatego większość mężczyzn po 60 roku życia powinna rozważyć suplementację w dawce od 1000 do 2000 IU dziennie. Po konsultacji z lekarzem i ewentualnym oznaczeniu poziomu 25 OHD we krwi. Ważne jest również, aby witaminę D przyjmować razem z posiłkiem zawierającym tłuszcz, ponieważ tylko wtedy wchłania się prawidłowo. Dobrym źródłem witaminy D w diecie są tłuste ryby morskie, takie jak łosoś, makrela czy śledź, a także jaja i tran. Jednak trudno uzyskać z pożywienia dawki wystarczające dla organizmu, dlatego suplementacja jest w tym wieku niemal koniecznością. Przykład kliniczny dobrze obrazuje te zmiany pan Andrzej. 67-letni pacjent zgłosił się do mnie z powodu przewlekłego zmęczenia, bólu pleców i obniżonego nastroju. Początkowo sądził, że to naturalne objawy starzenia się. Po wykonaniu badań okazało się, że jego poziom witaminy D był skrajnie niski. Wprowadziliśmy suplementację oraz codzienne spacery na świeżym powietrzu. Po 6 tygodniach pan Andrzej opowiadał, że wreszcie czuje się lżejszy, ma więcej energii do pracy w ogrodzie, a nawet powróciła chęć do spotkań towarzyskich. To pokazuje, że uzupełnienie tak prostego składnika może diametralnie zmienić jakość życia mężczyzny po 60 roku życia. Witamina D nie jest cudownym lekiem, ale jest fundamentem, na którym opiera się zdrowie układu hormonalnego, odpornościowego i mięśniowo-szkieletowego. Jej niedobór odbiera energię i sprawność, ale łatwo temu zapobiec, stosując codzienne, proste nawyki. Witamina B12, znana także jako kobalamina, jest jedną z najważniejszych witamin dla zdrowia mężczyzn po 60 roku życia. Jej rola biologiczna polega przede wszystkim na uczestnictwie w produkcji czerwonych krwinek, a więc w transporcie tlenu do każdej komórki organizmu.
Odpowiada również za prawidłowe funkcjonowanie układu nerwowego, syntezę DNA oraz metabolizm energetyczny. Niedobór witaminy B12 u osób starszych jest zjawiskiem bardzo częstym, ponieważ wraz z wiekiem zmniejsza się zdolność żołądka do produkcji kwasu solnego i czynnika wewnętrznego Castle'a, dwóch elementów niezbędnych do prawidłowego wchłaniania tej witaminy z pożywienia. Objawy niedoboru B12 bywają podstępne i często mylone z naturalnym starzeniem się. Utrata energii, duszność przy niewielkim wysiłku, zawroty głowy, problemy z pamięcią czy drętwienie kończyn mogą być wynikiem właśnie deficytu tej witaminy. W wielu przypadkach pacjenci zgłaszają również obniżenie nastroju, a nawet stany depresyjne, które poprawiają się dopiero po wyrównaniu poziomu B12. Co ważne, długotrwały niedobór prowadzi do anemii megaloblastycznej oraz nieodwracalnych uszkodzeń układu nerwowego. Dlatego nie wolno go bagatelizować. Korzyści z uzupełnienia B12 są wyraźnie odczuwalne. Pacjenci często mówią o powrocie sił witalnych, lepszej koncentracji i jasności umysłu. Zwiększa się również wydolność fizyczna, ponieważ organizm odzyskuje zdolność do efektywnego transportu tlenu. To właśnie dlatego witamina B12 jest często określana jako witamina energii. Badania wykazały, że prawidłowy poziom B12 obniża ryzyko chorób sercowo-naczyniowych, poprawiając metabolizm homocysteiny, której nadmiar uszkadza naczynia krwionośne. W praktyce klinicznej najczęściej zaleca się suplementację witaminy B12 w formie metylokobalaminy lub cyjanokobalaminy. Wchłanianie z tabletek doustnych u osób starszych bywa ograniczone. Dlatego w przypadkach dużych niedoborów stosuje się również zastrzyki domięśniowe. Standardowe dawki suplementacyjne to 500-1000 UG dziennie, ale zawsze należy je dostosować indywidualnie. Najlepiej po wykonaniu badania poziomu B12 we krwi. Źródła naturalne tej witaminy to mięso, ryby, jaja i produkty mleczne. Jednak u wielu seniorów dieta nie pokrywa zapotrzebowania, szczególnie gdy ograniczają spożycie mięsa. Przykład z gabinetu pokazuje, jak istotna jest ta witamina. Pan Marek, 72-letni emerytowany nauczyciel, zgłosił się z problemem przewlekłego zmęczenia i trudności w zapamiętywaniu prostych informacji. Początkowo podejrzewał, że rozwija się u niego choroba otępienna. Badania laboratoryjne wykazały jednak znaczny niedobór witaminy B12.
Po 3 miesiącach suplementacji i drobnych zmianach w diecie, pan Marek odzyskał energię, wrócił do codziennych spacerów i sam stwierdził, że mu głowa znów pracuje jak dawniej. Witamina B12 to prosty, ale niezwykle skuteczny sposób na wsparcie organizmu po 60. roku życia. Działa jednocześnie na ciało i umysł, poprawiając krążenie, koncentrację i ogólną sprawność. Włączenie jej do codziennej rutyny to nie tylko inwestycja w lepsze samopoczucie, ale również ochrona przed poważnymi konsekwencjami zdrowotnymi w przyszłości. Witamina C, czyli kwas askorbinowy, to jedna z najbardziej znanych witamin. Ale jej rola w zdrowiu mężczyzn po 60. roku życia wykracza daleko poza tradycyjne skojarzenia z odpornością. Biologicznie uczestniczy w syntezie kolagenu białka, które buduje naczynia krwionośne, skórę, chrząstki i mięśnie. Dzięki temu witamina C wzmacnia elastyczność tętnic, poprawia krążenie krwi i wspiera sprawność fizyczną oraz intymną. Ponadto jest silnym przeciwutleniaczem, który neutralizuje wolne rodniki i spowalnia procesy starzenia się komórek, co ma ogromne znaczenie dla zachowania energii i witalności w wieku dojrzałym. U mężczyzn po 60. roku życia niedobory witaminy C są częste, ponieważ organizm nie potrafi jej magazynować i musi być dostarczana codziennie z pożywienia. Objawy deficytu bywają subtelne, przewlekłe zmęczenie, wolniejsze gojenie się ran, częstsze infekcje, krwawiące dziąsła czy utrata sprężystości skóry. W praktyce klinicznej widzę, że nawet niewielkie niedobory obniżają jakość życia, ponieważ osłabiają odporność i zmniejszają wydolność układu sercowo-naczyniowego. Korzyści z regularnego uzupełniania witaminy C są wyraźne. Pacjenci odczuwają poprawę odporności, mniejszą podatność na infekcje oraz lepsze samopoczucie ogólne. Wsparcie produkcji kolagenu przekłada się na zdrowsze stawy i mięśnie, co jest niezwykle istotne, jeśli chcemy zachować sprawność ruchową po 60. roku życia. Dodatkowo witamina C wspomaga wchłanianie żelaza, co zmniejsza ryzyko anemii i związanej z nią chronicznej słabości.
W badaniach wykazano również, że osoby z odpowiednim poziomem tej witaminy mają niższe ciśnienie krwi i lepszą elastyczność naczyń, co zmniejsza ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Najlepszym źródłem witaminy C są świeże owoce i warzywa. Szczególnie bogate w nią są cytrusy: kiwi, czarna porzeczka, papryka, truskawki i natka pietruszki. U mężczyzn po 60 roku życia zaleca się spożywanie co najmniej 200-500 mg witaminy C dziennie, co odpowiada 2-3 porcjom świeżych warzyw i owoców. Suplementacja może być pomocna, zwłaszcza w miesiącach zimowych, kiedy dostęp do świeżych produktów jest ograniczony. Ważne jest jednak, aby nie przekraczać dawek powyżej 1000 mg dziennie, ponieważ może to powodować dolegliwości żołądkowo-jelitowe. Przykład z gabinetu dobrze obrazuje siłę tej witaminy. Pan Kazimierz, 69 lat. Przez wiele miesięcy skarżył się na osłabienie, nawracające przeziębienia i trudności z gojeniem się drobnych skaleczeń podczas pracy w ogrodzie. Po wprowadzeniu prostego nawyku codziennego spożywania papryki i kiwi, a w okresie zimowym dodatkowej suplementacji, jego odporność wyraźnie się poprawiła. Już po kilku tygodniach zgłosił, że infekcje pojawiają się znacznie rzadziej, a on sam ma więcej siły do codziennych obowiązków. Witamina C to przykład składnika, który wydaje się banalny, a w rzeczywistości decyduje o jakości życia. Działa jednocześnie ochronnie, regeneracyjnie i wzmacniająco. U mężczyzn po 60 roku życia może być prawdziwym sprzymierzeńcem w walce o lepsze krążenie, mocniejszy układ odpornościowy i większą witalność każdego dnia. Witamina E, znana jako witamina młodości, pełni szczególnie ważną rolę w zdrowiu mężczyzn po 60 roku życia. Biologicznie działa jak silny antyoksydant, czyli neutralizuje wolne rodniki odpowiedzialne za uszkadzanie komórek i przyspieszanie procesów starzenia. Chroni błony komórkowe, wspiera funkcjonowanie układu odpornościowego i przede wszystkim poprawia krążenie krwi, co ma kluczowe znaczenie dla serca oraz sprawności intymnej. Z wiekiem naturalne mechanizmy ochronne organizmu słabną. Dlatego dodatkowe wsparcie witaminy E staje się nieocenione. Niedobory witaminy E u mężczyzn w wieku dojrzałym objawiają się stopniowym spadkiem energii, osłabieniem mięśni, większą podatnością na infekcje oraz gorszą regeneracją po wysiłku.
Często występują także problemy z krążeniem, które prowadzą do szybszego męczenia się i utraty sprawności fizycznej. To właśnie dlatego odpowiedni poziom witaminy E pozwala nie tylko dłużej zachować siłę, ale też wspiera ochronę przed chorobami sercowo-naczyniowymi, które po 60. roku życia są najczęstszą przyczyną ograniczeń zdrowotnych. Korzyści z uzupełnienia witaminy E są wielowymiarowe. Przede wszystkim poprawia elastyczność naczyń krwionośnych, co wspiera lepszy przepływ krwi do serca, mózgu i narządów intymnych. Dzięki temu mężczyźni zauważają poprawę sprawności, większą wytrzymałość i szybszą regenerację sił. Dodatkowo witamina E wspiera zdrowie skóry, zmniejsza stan zapalny w organizmie oraz chroni przed stresem oksydacyjnym, który przyspiesza proces starzenia. W badaniach udowodniono również, że odpowiedni poziom witaminy E zmniejsza ryzyko zawału serca i udaru, co czyni ją jednym z najważniejszych naturalnych czynników ochronnych w starszym wieku. Źródła witaminy E znajdują się przede wszystkim w produktach roślinnych. Szczególnie bogate są w nią orzechy migdały, orzechy laskowe, nasiona słonecznika, oleje roślinne tłoczone na zimno, olej słonecznikowy, rzepakowy, oliwa z oliwek oraz zielone warzywa liściaste. Włączenie ich do codziennej diety to prosty sposób na poprawę zdrowia. W przypadku suplementacji zaleca się dawki od 100 do 200 IU dziennie, przy czym zawsze należy pamiętać o konsultacji z lekarzem, aby uniknąć nadmiaru, który w dłuższej perspektywie może mieć niekorzystne skutki. Ważne jest też, by witaminę E przyjmować wraz z posiłkiem zawierającym tłuszcz, ponieważ jest witaminą rozpuszczalną w tłuszczach. Przykład kliniczny dobrze ilustruje jej znaczenie pan Jan, 70-letni emerytowany kierowca. Przez lata zmagał się z szybkim zmęczeniem i częstymi infekcjami. Dodatkowo zauważył, że jego skóra stała się sucha i mniej elastyczna. Po włączeniu do diety garści orzechów dziennie oraz suplementacji witaminą E, jego kondycja wyraźnie się poprawiła. Sam przyznał, że ma więcej siły, rzadziej choruje i czuje się stabilniejszy fizycznie oraz psychicznie. To pokazuje, że niewielka zmiana w nawykach może przynieść ogromne efekty. Witamina E to nie jest cudowny środek na zatrzymanie czasu, ale jest skutecznym narzędziem w spowolnieniu procesów starzenia, ochronie serca i zachowaniu męskiej witalności.
Dla mężczyzn po 60. roku życia jest ona tarczą, która wspiera zdrowie i sprawność na długie lata. 4 witaminy, o których dziś mówiliśmy, D, B12, C i E, to nie są skomplikowane terapie ani kosztowne leki. To fundamenty, które mogą na nowo przywrócić energię, poprawić sprawność i dać poczucie kontroli nad własnym ciałem. Każda z nich działa inaczej, ale wszystkie razem tworzą tarczę ochronną dla zdrowia mężczyzny po 60. roku życia. Witamina D wzmacnia mięśnie i układ odpornościowy. B12 dodaje sił i jasności umysłu. C poprawia krążenie i wspiera regenerację. A E chroni serce i spowalnia starzenie się komórek. To proste nawyki: spacer na słońcu, owoc do śniadania, garść orzechów czy kapsułka suplementu mogą stać się codziennym rytuałem, który krok po kroku odbuduje Twoją witalność. To nie jest droga do odzyskania młodości, ale do tego, byś był sobą silnym, obecnym i pewnym swojego ciała. Jeśli te informacje były dla Ciebie pomocne, zostaw w komentarzu cyfrę 1, abyśmy wiedzieli, że takie wsparcie jest potrzebne. Podziel się tym filmem z ojcem, bratem czy przyjacielem, być może oni również szukają prostych sposobów na więcej energii i sprawności po 60. roku życia. Subskrybuj nasz kanał, aby co tydzień otrzymywać jasne i praktyczne porady zdrowotne przygotowane specjalnie dla mężczyzn w wieku dojrzałym. Małe kroki podjęte dziś mogą jutro zmienić Twoje życie.